Bo, szanowni państwo, mamy do czynienia z ludzkimi dramatami. Mamy do czynienia z ludzkimi y, dramatami i mamy też do czynienia z takim, z, z przestępstwem wobec widza, wiernego widza tej trójki. Mamy do czynienia z absolutnym zlekceważeniem tego widza. Ja to mówimy o, o tym, że trójka, że to jest pogrzeb trójki, to jest takie, to jest trójkobójstwo właściwie to, co oglądamy w tej chwili i to jest już zacznięcie tej stacji, tej stacji na zawsze. Jedyne, do czego mogłabym to porównać, to jest sytuacja, gdzie prezesi się zmieniają, a koniom rasowym jest coraz gorzej i porównuję w tej chwili tę sytuację w, w Polskim Radio do sytuacji w Janowie Podlaskim. Tak.
Nie wiem, czy można Pani Przewodnicząca wpisać wnioski formalne od gości, ale ja bym chciał, dlatego że ja chciałem podziękować Państwu za zaproszenie, bo jest jeden pozytyw, który wynika z, tej, z tego spotkania. Otóż okazuje się, że Polskim Radiem rządzi Duch Święty, który wydaje dyspozycje i po prostu wysyła es em esy, które są przekazywane dalej. Uważam, że doszliśmy do ściany, jeżeli chodzi o absurd, który ma miejsce w programie trzecim i jeżeli nas oglądano albo słuchano, to sami Państwo mogli być tego świadkiem. Dziękuję bardzo, że mogłem tu być.
To my bardzo dziękujemy. Jeszcze pan redaktor.
Ja również chciałem bardzo podziękować i bardzo chciałem też pani podziękować za odczytanie pełnej listy osób, które odeszły w różnych okolicznościach i zazwyczaj faktycznie sami z Trójki. Odebrałem to jako apel poległych. Jestem głęboko emocjonalnie związany z większością tych osób, które nazwiska pani wyczytała i to im chciałem złożyć również hołd i podziękowanie za to, że trwali tyle, ile mogli.
I my się, i my się
Jak, jak już dziękować, to ja też bardzo serdecznie Państwu senatorom podziękuję, że mogliśmy wam opowiedzieć, co dzieje się na Myśliwieckiej i jak robiona jest nam krzywda. Jak zabiera się nam radość wykonywania swojego zawodu najlepiej, jak tylko się na świecie potrafi. A jednocześnie dziękuję Państwu, a Państwu chcę podziękować, chociaż tak nie do końca, bo nie dowiedziałem się, po pierwsze, kto panu przysłał ten sygnał, że coś jest nie tak z listą przebojów, a po drugie, e, czy wcześniej pan dostawał też takie sygnały? Kto panu w ogóle sygnalizuje różne rzeczy o tym, co się dzieje w Trójce? Dziękuję bardzo.
To może ja tylko też, przepraszam, bo żeby było symetrycznie, jestem jedyną kobietą w tym gronie, tak.
bardzo, tak właśnie chciałam, chciałam zaproponować jeszcze, jeszcze pani redaktor, żeby zakończyła. Proszę bardzo.
I ja w takim razie chciałam w imieniu wszystkich tych, którzy nie dostali i teraz, i w przyszłości szansy na pożegnanie się ze słuchaczami Trójki, bardzo słuchaczom podziękować. Mam nadzieję, że chociaż w ten sposób ta informacja dotarła.
Mam wniosek formalny.
Bardzo, bardzo dziękujemy też. No my się dołączamy jakby do tych podziękowań dla, dla widzów Trójki i przede wszystkim dla tych dziennikarzy i wyczytanych, i, niewyczy, i niewyczytanych, bo mamy już dziennikarzy emerytów, którzy kiedyś pracowali w Trójce, nie są już pracownikami. Mamy tych, których mamy w takiej naprawdę wdzięcznej pamięci, tych ludzi, którzy, którzy tam byli i chylimy czoło przed, przed nimi. I życzymy wszystkim zmian w mediach publicznych, tak mi się wydaje. Wniosek formalny, proszę, pan marszałek.
Pierwszy <clears throat> to przejęcie tych wszystkich materiałów pisemnych, o których Państwo powiedzieli, tak, przez komisję i zaliczenie to jako dokumentów komisji. To, to jako, to jako dodatkowe dokumenty z tego posiedzenia. To jest raz, dwa. Uważam, że, że komisja powinna się zwrócić do, do pana Krzysztofa Czabańskiego o odwołanie Panie, pani prezes i pana dyrektora. Ja uważam, że państwo powinni złożyć rezygnację, żeby ratować trójkę, ale nie widzę z waszych wypowiedzi takiego, takiej chęci. W związku z tym uważam, że komisja powinna zaapelować oczywiście do pana e, przewodniczącego Rady Mediów Narodowych, który ma takie uprawnienia o odwołanie pani prezes i także z sugestią o odwołanie pana dyrektora.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jest wniosek formalny. Myślę, że w pierwszej części ona jest oczywista, jeśli chodzi o dołączenie tego dokumentu. Natomiast teraz poproszę członków komisji, którzy są w tej chwili obecni, o przegłosowanie wniosku formalnego.
Ale jeżeli nie ma sprzeciwu w stosunku do tego wniosku, to dobra, okej.
Wniosku uznaję, tak, nie widzę sprzeciwu, nie słyszę, rozglądam się, nie widzę sprzeciwu. W takim razie wystosujemy odpowiedni list do, do pana Czabańskiego. Bardzo dziękuję państwu za uwagę, za obecność. Życzę państwu wszystkiego dobrego. Dziękuję.